Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Ferrari F40 Competizione z kolekcji FIZI Publishing. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 34 numer kolekcji, a potem złożymy sobie fotel pasażera. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer 34 zawiera fotel pasażera z takim meszkiem właśnie, twardy korpus, tu plastikowa podstawa. Jest parę jakichś takich miejsc ugięć bardziej niż przetarć, wystarczy to lekko palcem przejechać i jest git. Ale to tak śmierdzi, to ma bardzo dziwny zapach. <laughs> I oczka pasa L1, R1, L2 i R2 plastikowe. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku oczywiście bierzemy sobie fotel, bierzemy sobie oczko R1, wciskamy tym, na pewno dobrze? No tak, w tym miejscu wciskamy. Następnie L1, teraz R2. Szukajcie odpowiedniego kształtu, dobra, bo one nie są takie same. I oczko L2. Elegancko wszystko się wciska. No i już. Tak właśnie się prezentuje fotel pasażera. No cóż, fotel pasażera jest prawie że taki sam, jak nie taki sam jak fotel kierowcy. Mieliśmy tutaj podobne, powiedzmy to, skazy na tym fotelu, czyli ten meszek, który w pewnych miejscach jest taki trochę przygnieciony, ale wystarczy to trochę palcem rozmasować i już to wygląda dużo lepiej. Śmierdzi niesamowicie, więc nie polecam tego wąchać, chociaż wiem, że i tak pewnie powąchacie z ciekawości, jak macie taką okazję oczywiście. No ale sam wizualnie prezentuje się świetnie i nie można mu tego odebrać. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. W następnym odcinku złożymy sobie nawiew. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!